Nowa ustawa będzie korzystna dla pracodawców czy nie?
Korzystna.
Czyli zatrudniać będzie łatwiej,
Wbrew pozorom nie.
ale będą wyższe kary.
Tak.
Mam na imię Tomek, pracuję w notberg kropka com, legalizację wizy i imigracja. Jestem dzisiaj z Dominiką.
Dzień dobry.
Będziemy mówić na temat nowej ustawy, która weszła od pierwszego czerwca, została podpisana przez prezydenta Andrzeja Dudę, uchwalona przez Sejm i mamy teraz nową ustawę. Ona trochę zmienia, dużo zmienia, natomiast dzisiaj będziemy się skupiać tylko i wyłącznie na tych sprawach, które są związane z pracą, czyli praca. Inne rzeczy, studia, czy też inne okoliczności będziemy omawiać w innych nagraniach, natomiast dzisiaj praca i mówimy o pracy. Jakie, jakbyś powiedziała, jakie najważniejsze rzeczy się zmieniły w ustawie, czy jakie nowe rzeczy nam przynosi ta ustawa, bo ona zmienia niewiele zapisów, natomiast te zmiany są bardzo ważne, oddziałują na inne przepisy i wbrew pozorom te, te zmiany, pomimo tego, że jest ich niewiele, są dosyć dużymi.
Zgadzam się. Um, gdybym miała wskazać takie trzy największe zmiany, to bym powiedziała, że e, więcej obowiązków informacyjnych dla pracodawców, e, podniesiono kary i e, ograniczono e, dostęp do mm, rynku pracy dla osób, które mają nieodpowiednie wizy.
To dotyczy osób, które mają przyjechać, bo tak naprawdę musimy to rozgraniczyć na dwie jakby kategorie. Osoby, które mają się dostać na rynek polski i podjąć pracę, oraz te osoby, które już są na rynku albo też mają dostęp wolny do rynku pracy. Tak?
Tak jest.
Wspomniałaś o tym, że będzie trudniej dostać się do Polski, bo wi-, o wizę będzie trudniej. A na czym polegają te zmiany? Bo tam z tego co wiem, to będą zmiany dotyczące samej numeracji wiz i też dostępności tych wiz, dostępności rynku pracy przy wszystkich kategoriach wizowych.
Mhm. Poszerzono katalog e, wiz, które po prostu nie uniemożliwiają dostępu do legalnej pracy. E, między innymi teraz osoby, które będą mieć e, wizę e, nie tylko turystyczną, ale też odwiedziny, rodziny i tak dalej, i tak dalej, nie będą mogły się podjąć legalnie pracy i e, wiza wydana przez inny kraj w strefie Schengen również.
Teraz mówimy o wizach, natomiast jeszcze pomówmy o tym, jak już osoby są w Polsce, tak?
Mhm.
Jak chcą podjąć pracę albo też mają dostęp do Polski łatwiejszy, bo mają ruch bezwizowy. Na co powinni zwrócić uwagę pracodawcy, a na co pracownicy?
Jeżeli chodzi o zarówno pracodawców i pracowników, to warto zwrócić uwagę na to, że mm, zniesiono test e, rynku pracy, czyli uzyskanie informacji starosty. Kiedyś to było obowiązkowe przy e, zezwoleniu na pracę, teraz to zniesiono, w związku z czym myślę, że szybciej będzie się legalizować pracę.
Czyli składasz wniosek o zezwolenie na pracę od razu bez informowania czy pytania starosty.
Tak jest, bez informacji starosty powinno być o miesiąc szybciej.
No ale tam jest chyba, o ile dobrze pamiętam, ustawodawca zostawił sobie furtkę, że będzie mógł blokować pewne zawody, czy też pewne obszary albo też obszary kraju, które nie będą potrzebować cudzoziemców, przez specjalną listę zawodów niedozwolonych, czy grupy osób, które nie mogą przyjechać do pracy.
Mhm, to jest tak zwana lista zawodów chronionych. Inaczej mówiąc, jest to lista zawodów zakazanych dla cudzoziemców, którzy co do zasady nie będą mogli wykonywać tego zawodu. Um, taką listę będzie tworzył starosta albo wojewoda, to będzie na potrzeby lokalne, będziemy badać wtedy lokalne zapotrzebowanie rynku i w zależności od potrzeb będzie ustalana taka lista.
No dobrze, w takim razie jeśli jestem pracodawcą, to pomóżmy naszym widzom. Na co zwrócić uwagę, jeśli będziemy teraz składać dokumenty i chcieli pozyskać pracodawcę, pracownika z zagranicy, jakie mogą być nowe rzeczy, z czym Państwo wcześniej nie mieli do czynienia?
Przede wszystkim będzie trzeba zwrócić uwagę, na jaką wizę aplikujemy. W tym momencie najlepiej jest wystąpić o wizę pracowniczą, jeżeli faktycznie pracodawca chce pozyskać pracownika do Polski.
Mówisz o tym, że już mamy, jesteśmy w momencie, kiedy pozyskujemy wizę, ale jeszcze trzeba wcześniej zezwolenie na pracę.
Mhm.
A jakieś inne dokumenty?
Poza takimi podstawowymi to wiele się w tym obszarze nie zmieniło, poza tym, że zniesienie testu rynku pracy przyspieszyły możliwość uzyskania zezwolenia na pracę.
Pojawiła się ważna informacja o tym, że trzeba umowę z pracownikiem także przesłać do mm, urzędu.
Tak jest, Tomku. To są właśnie te kwestie a, z większych obowiązków informacyjnych, które teraz pracodawcy a, no, muszą się dostosować w tym zakresie. Um, chociażby wprowadzono taki e, nakaz, że pracodawca musi w terminie czternastu dni poinformować urząd, czy e, cudzoziemiec podjął się pracy i przesłać kopię jego umowy o pracę albo umowy cywilnoprawnej do urzędu. Także
Jakie jeszcze są inne informacyjne obowiązki pracodawcy czy pracownika?
wzmożono kontrolę w tym obszarze, dlatego że będzie trzeba nie tylko informować urząd, kiedy cudzoziemiec przerwał pracę wcześniej niż zamierzał, porzucił tą pracę lub po prostu przestał pracować. Te obowiązki informacyjne mają różne terminy, ale wniosek jest tego jeden. Trzeba informować urząd o każdej zmianie w pracy.
I będą kary.
Owszem, podniesiono kary.
Jakie teraz kwoty czekają na pracodawcę albo pracownika?
Dla pracodawcy od trzech tysięcy złotych do pięćdziesięciu tysięcy złotych, dla pracownika od tysiąca złotych wzwyż.
Szanowni Państwo, pięćdziesiąt tysięcy złotych kary, tak więc proponuję skupić się na tym, żeby przestrzegać tych obowiązków informacyjnych, bo chyba nasze urzędy nie będą odpuszczać. Jeśli chodzi o samych pracowników, na co byś Ty zwróciła uwagę, pracowników, cudzoziemców, którzy chcieliby przyjechać do Polski do pracy, co oni powinni zrobić, e, jakie zmiany ich na, na, będą dotykać, jeśli chodzi o tą nową ustawę?
Przede wszystkim będą musieli bardziej zwracać uwagę na o jaką wizę się starają i myślę, że warto się wtedy zwrócić do profesjonalnego pełnomocnika, który może pomóc w takich sprawach.
Szanowni Państwo, gdybyście chcieli pomocy, chcielibyście sprawdzić, czy wasza, wasza sytuacja jest dobra i Państwa sytuacja, w Państwa sytuacji będziemy mogli pomóc. Oczywiście na koniec podajemy nasze dane kontaktowe. Do usłyszenia.